Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. E, dzisiaj e, opowiem Wam, tak jak mówi już tytuł, e, opowiem Wam e, o szkodliwości i podam przykład szkodliwości e, sterydów, środków dopingujących. Bardzo często, e, często, gęsto widzimy, jak e, pseudoznawcy na internecie się wypowiadają, jeżeli chodzi o środki dopingujące, że one nie są wcale takie szkodliwe, że oni wiedzą wszystko lepiej niż lekarze, że jak przyjmujesz z głową, to nic ci się nie stanie. No po prostu opowiadają bajki, a to po to tylko, żeby rozpisać jakiś cykl, bo oni żerują na e, niewiedzy ludzkiej, na, na naiwności ludzkiej, albo rozpisują cykle, za które biorą ciężkie pieniądze, albo jeszcze dodatkowo, co gorsza, sprzedają środki e, dopingujące. Są to normalni e, dealerzy sterydowi. Dlatego oni zachwalają środki dopingujące i mówią, że jak bierzesz z głową, to nic ci się nie stanie. Ja Wam dzisiaj dam przykład pewnej osoby. To jest kolega, którego prowadzę od już jakiegoś czasu. Opowiem Wam troszeczkę o tym człowieku. Nie będę udostępniał nikomu żadnych danych tego człowieka, ani nie powiem nic, jeżeli chodzi o takie bardziej prywatne, żeby nikt nie mógł rozpoznać, a nikt nie, nie był w stanie dowiedzieć się, o kogo tutaj chodzi, o kim ja tutaj mówię. A więc muszę być bardzo ostrożny, żeby nawet znajomi tego człowieka się nie dowiedzieli, że ja mówię właśnie o nim. Jest to człowiek, który zachorował na ciężką chorobę, którą jest rak, a więc dostał raka. Trafił do szpitala i lekarz podjął decyzję o leczeniu tego młodego człowieka sterydami. A więc jeżeli lekarz podjął taką decyzję, lekarz, który jest po studiach, lekarz, który skończył te studia, lekarz, który, który ma kompetencje, podjął decyzję o leczeniu sterydami, oznaczało to, że jest to prawidłowa decyzja i z tą decyzją trzeba się zgodzić. Ten młody człowiek też się zgodził z tą decyzją. Lekarz postanowił, że poda temu człowiekowi, ja zaraz Wam pokażę badania, wszystko przewałkuję krok po kroku. Lekarz powiedział, że poda temu człowiekowi oxandrolon, jest to anawar, inaczej oksa, nazywamy to potocznie anawar albo oksa, jest to oxandrolon w dawce siedemdziesiąt pięć miligramów przez sześć tygodni, a więc siedemdziesiąt pięć miligramów dziennie przez sześć tygodni.
Oxandrolon jest to steryd, jest to soft steryd, jest to bardzo delikatny steryd, jest prawie że w ogóle nietoksyczny, a więc nie robi żadnych większych spustoszeń w naszym organizmie, aczkolwiek też potrafi delikatnie, można powiedzieć to, jakby to powiedzieć, delikatnie ukąsić, a więc potrafi delikatnie niektóre wyniki badań zawyżyć. Ale podał też, lekarz podał dwa sterydy, a więc dwa, dwa środki. Drugim środkiem był anapolon. Anapolon jest to bardzo toksyczny środek. Jest to środek, który kulturyści przyjmują w dawce od siedemdziesięciu pięciu do stu pięćdziesięciu miligramów dziennie. E, a więc e, lekarz postanowił, e, to też była decyzja lekarza, że poda sto pięćdziesiąt miligramów, a więc dawka, którą przyjmują śmiało kulturyści. Ja znam takich kulturystów i takich e, e, siłaczy, którzy przyjmują większe dawki niż sto pięćdziesiąt miligramów dziennie. Lekarz tutaj postanowił, że poda dawkę sto pięćdziesiąt miligramów dziennie przez cztery tygodnie. Uwaga, oxandrolon podał przez sześć tygodni w dawce siedemdziesiąt pięć miligramów i anapolon, który jest bardzo toksycznym środkiem, z tego względu też lekarz prawdopodobnie postanowił, że skróci ten okres do czterech tygodni, podał w dawce sto pięćdziesiąt miligramów każdego dnia przez cztery tygodnie. Na odblok był zastosowany trzydzieści tabletek klomidu i popularne H C G w dawce trzydzieści tysięcy. Ta dawka była rozbita, to jest sześć opakowań, podzielone na dawki pięć tysięcy jednostek co trzy dni, a więc łączna dawka H C G było trzydzieści tysięcy jednostek podzielonych na pięć tysięcy jednostek co trzy dni. A więc nie wiem, dlaczego tutaj tamoksifen nie został użyty do odbloku, ale prawdopodobnie lekarz, nieprawdopodobnie na sto procent lekarz jest człowiekiem, tak jak mechanik samochodowy wie, jak naprawiać samochody i skończył szkołę i ma na to papiery. Tak samo lekarz wiedział na sto procent, dlaczego używa klomid i dlaczego używa H C G i wiedział wszystko też bardzo dobrze o jednostkach, o dawkach, które musi podać, żeby tego młodego człowieka odblokować. Teraz chciałbym Wam pokazać badania. Ten czło-, młody człowiek, ten mój klient, bo ja go prowadzę. Na samym początku muszę Wam powiedzieć, że jak on się do mnie zgłosił, to opowiedział mi o swoim problemie, ja to wszystko przeczytałem, to łza mi się zakręciła wokół. Powiem Wam, że jestem twardym człowiekiem, ale to, to naprawdę było dla mnie <clears throat> troszeczkę takie, po prostu to podziałało na, na moje miękkie serce. I, yy, i na samym początku odpowiedziałem temu człowiekowi, że ja się nie czuję kompetentny. Ja powiedziałem, yy, Ja się nie czuję kompetentny, żeby tobie pomagać. A to z tego względu, że ja nie jestem lekarzem. Ten młody człowiek mi odpisał, proszę pana, ale ja już jestem zdrowy. Ja zapytałem go, czy lekarz nie widzi żadnych przeciwwskazań, jeżeli chodzi o, o ćwiczenia, o dietę. Ten młody człowiek mi odpowiedział, że nie, dlatego ja zdecydowałem się, że pomogę temu młodemu człowiekowi. Ja mu pomogłem. Ja wam powiem szczerze, że tak byłem zadowolony po, to było po, po jakim czasie to było, żono?
Po pięciu, czterech miesiącach, pięciu chyba.
Po czterech, pięciu miesiącach to się okazało, że to jest jeden z moich najlepszych klientów. On zrobił tak niesamowite postępy, tak fajnie zredukował swoją wagę, bo on miał problem z nadwagą. Tak fajnie zredukował, że naprawdę no super, jeden z moich najlepszych klientów. A więc teraz wrócę jeszcze troszkę, już teraz znacie troszeczkę tą historię, jak ja poznałem tego człowieka i on się ze mną skontaktował jako pierwszy. No i teraz się tak zgadaliśmy, że po tym, jak ja ostatnio udostępniałem badania tego kulturysty, on się do mnie zgłosił, że on też ma fajne badania swoje i chciałby się tym podzielić, żeby przestrzec, przestrzec ludzi przed środkami dopingującymi. No i bardzo mu jestem za to wdzięczny i myślę, że wszyscy powinniśmy mu za to podziękować, aczkolwiek nawet nie podam jego imienia, jeżeli chodzi o ten materiał. I tak, wracając do tego materiału. Teraz Wam pokażę badanie przed, przed zastosowaniem leczenia, a więc przed tym cyklem sterydowym, który składał się, jak dobrze pamiętamy, na samym początku powiedziałem, z pierwszego środka, jakim był oxandrolon, drugim środkiem był anapolon. I co będzie nas interesować? Tak naj, naprawdę najbardziej będzie nas interesować tutaj próba wątrobowa, więc badanie wątroby, z tego względu, że jak wątroba jest uszkodzona, to ciągnie to za sobą. Jeżeli ktoś z Was się zna albo interesuje, to wie, że jeżeli wątroba jest uszkodzona, to ciągnie to za sobą e, inne e, wyniki badań, które będą też wywalone w powietrze. Więc jeżeli tylko wątroba jest uszkodzona, to inne wyniki też już będą wyrąbane e, w powietrze. I teraz tak, tutaj jest badanie przed, e, przed rozpoczęciem tego cyklu leczenia. Interesuje nas e, ta rubryka, która jest e, napisane A L T i A S T. A więc A L T tutaj mamy na poziomie trzydzieści pięć i A S T mamy na poziomie dwadzieścia dwa. Norma, więc ta norma końcowa, więc jeszcze kiedy lekarz powie, że jesteśmy w normie, to jest A L T, kiedy jest poniżej czterdziestu pięciu i A S T, kiedy jest poniżej trzydziestu pięciu, to to jest jeszcze dla lekarza w normie. A więc ten młody człowiek był jak najbardziej w normie, ponieważ A L T miał trzydzieści pięć, jak dobrze widzimy, A S T miał dwadzieścia dwa. I tutaj y, teraz Wam pokażę coś naprawdę, co będzie szokujące, ponieważ ja y, przez całą swoją karierę, jeżeli chodzi o trenera personalnego, nie widziałem jeszcze tak y, kiepskich wyników y, badań y, badań wątroby, jeżeli chodzi o, o moich klientów, jeżeli chodzi o ludzi, z którymi ja miałem jakiś kontakt i ludzi, ludzi, których ja badania po prostu widziałem na własne oczy, a było tego troszkę. I teraz po tych sześciu tygodniach, bo jak dobrze wiecie, oxandrolon był podawany przez sześć tygodni, tak jak już wcześniej powiedziałem, a anapolon był podawany przez cztery tygodnie. Tak jak już Wam wcześniej powiedziałem, cztery tygodnie prawdopodobnie lekarz zdecydował tak, żeby po prostu skrócić ten okres bardzo, żeby ten okres bardzo skrócić z tego względu, że jest to bardzo toksyczny środek. I tutaj po prostu to jest już szok. Badania po czterech tygodniach, ja nie wiem, po sześciu tygodniach, przepraszam, ja nie wiem, czy, ja nie wiem, czy ktoś alkoholem. Ja znam ludzi, którzy nadużywają alkoholu i oni nie mają takich kiepskich wyników badań. I tutaj zobaczcie po cyklu, badanie po cyklu. A L T tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć. Tak dobrze widzicie. tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć. Norma jest czterdzieści pięć, a tu jest tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć. Od dwustu pięćdziesięciu zaczynają się odruchy wymiotne i po prostu czujesz, że już wątroba jest delikatnie, można powiedzieć, uszkodzona. I, a tutaj jest tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć. Ten młody człowiek powiedział, że nikomu z najgorszych wrogów nie życzy takich, e, takich wyników badań, a więc musiał się czuć fatalnie. Ja naprawdę, jak ja sobie to wyobrażam, a nawet nie potrafię sobie tego wyobrazić, to, to naprawdę łza się wokół kręci. A S T na poziomie osiemset trzydzieści osiem. Norma jest trzydzieści pięć, a więc widzimy, że tutaj jest norma na A S T jest troszkę niższa, więc trzydzieści pięć, a ten człowiek, ten młody człowiek miał osiemset trzydzieści osiem. A więc to jest, to jest sześć tygodni cyklu, inaczej leczenia. Musicie pamiętać tutaj, że środki, które były podawane, to były najwyższej czystości, ponieważ to była apteka, a więc środki były apteczne, pochodzenia aptecznego, a więc nie ma tutaj mowy o zanieczyszczeniu środków, jakimi są na przykład środki unde, undery, które sprzedają Wam dealerzy, mogą być zanieczyszczone metalami ciężkimi. To też by spotęgowało jeszcze bardziej te y, y, już kiepskie wyniki badań, a więc musicie pamiętać, że to wszystko, te leczenie było pod nadzorem, pod okiem lekarza, eksperta, który zna się na leczeniu, który zna się na lekach, ponieważ sterydy są lekami, lekami, które powinny być podawane właśnie w takich przypadkach i tylko i wyłącznie w przypadkach osób, które są chore. Dlatego też możecie teraz y, mieć taki obraz na to, dlaczego lekarze mówią, że sterydy są takie złe i dlaczego lekarze przestrzegają wszystkich przed y, sterydami. Prawdopodobnie na, prawdopodobnie na sto procent lekarz poinformował tego młodego człowieka, jakie będą konsekwencje, ale tutaj lekarz y, prawdopodobnie zastosował leczenie sterydami, ponieważ wybrał lepsze zło. Tak to się chyba mówi w języku polskim. A więc wybrał lepsze zło, dlatego zastosował badanie sterydami. I teraz wyobraźcie sobie, że człowiek, który jest zdrowy, człowiek, który y, myśli racjonalnie, ja tu mówię o kulturystach, o pseudokulturystach, zażywają dawki anapolonu od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu miligramów i czasami używają, y, zażywają ten, ten anapolon, ten steryd przez osiem dziesięć tygodni. Tam dopiero jest spustoszenie w organizmie. Tam dopiero e, się dzieją e, rzeczy, jeżeli chodzi o wyniki e, badań. I teraz tak, na końcu, teraz bym chciał zakończyć ten materiał i jeszcze coś tylko powiem, bo ostatnio to już nie żebym pałam, pałał nienawiścią, czy, czy, czy pałał jadem, czy jak ktoś to nazywa, tylko po prostu ostatnio samiec alfa, nie będę tu dokładnie mówił, o kogo chodzi, bo już nie będę wspominał o tym człowieku za, za bardzo na moim kanale, ale oskarża mnie o jakieś podrobione badania, no o to, że ktoś mi płaci za, za mówienie źle na sarmy, no człowieku, no kto miałby mi zapłacić? Przecież to ty, samcu alfa, przecież to ty masz dziesięć procent od każdej puszki, dlatego ty bronisz tak tych sarmów. Przecież ostatni materiał, który nagrałeś, to trzy razy żeś sam sobie zaprzeczał. Najpierw powiedziałeś, że człowiek, który, którego ja pokazałem badania, miał już na samym początku normę podwyższoną, a więc coś było już nie tak. Później powiedziałeś, że po jednym piwie taka norma może być, a więc sam sobie zaprzeczałeś kilkakrotnie w swoim ostatnim materiale. Tak jak dobrze posłuchacie tego człowieka, to on sam sobie zaprzecza i cały czas was ładuje w te sarmy, żebyście wy kupowali te sarmy, bo tutaj chodzi o pieniążki, tak. I on jeszcze oskarża mnie, że ktoś mi płaci za to, żebym ja oskarżał, żebym ja wystawiał złą opinię na temat sarmów. No, tak jak już wcześniej powiedziałem, samcu alfa, no rozpędź się, ściana się na pewno sama znajdzie. No tutaj na pewno nie będzie problemu ze znalezieniem e, ściany. I tutaj jeszcze wracając do materiału e, tego młodego człowieka, którego chciałbym przeprosić za te słowa, które przed chwilą wypowiedziałem, ale to odnośnie materiału o sarmach. E, żadne dane, nie pytajcie mnie o żadne dane tego człowieka, o którym ja mówiłem w tym e, materiale. Żadne dane nie będą udostępnione i żadne pytania. I ja tutaj uszanuję prośbę tego człowieka w stu procentach. A więc żadne e, dane, jeżeli chodzi o tego człowieka, nie będą udostępnione na moim kanale. Nawet gdyby, to ja bym o tym po prostu nie potrafił mówić, bo ja nie potrafię mówić o takich rzeczach jak choroba, ja po prostu mam na to za miękkie serce. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i uważajcie na siebie, jeżeli będziecie korzystać ze środków dopingujących. Najlepiej trzymajcie się od tego z daleka. Na razie, cześć, pozdrawiam. I a, przypinka. Bum, o, łapa siedzi. Widać, że się dorzeźbiło. No, na razie, cześć, pozdrawiam.